Witajcie! Z tej strony Mrówki w Trawie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się hodowlą karaczanów tureckich. Tak, możecie tutaj zobaczyć moją kolonię, e, którą zakupiłem jakieś e, trzy tygodnie temu. E, no, hodowla, no muszę powiedzieć szczerze, że e, było tutaj tak sto sztuk, e, ale oczywiście można poznać nie, to nie jest tak jak z świerszczami, żeby po prostu poumierały. Ta kolonia chyba karaczany to będzie, no, będę się bardziej hodował. E, to będzie chyba no, jeden z lepszych źródeł pokarmu dla moich mrówek, bo po prostu one je uwielbiają. Zostało ich jakieś pięćdziesiąt, więc teraz będę przez jakiś okres, no póki nie dorosną i nie będą składać nowych lub e, do, dopóki nie zakupię kolejnych, będę po prostu te pięćdziesiąt utrzymywał przy życiu, aż wyrosną i jaja złożą. Hodowla nie jest zbyt skomplikowana. Z tego co widziałem na różnych poradnikach, to wystarczy właśnie, no tak jak no młode normalnie e, hodować, jedynie by potrzeba byłoby zrobić no jakieś dwa pojemniki w przyszłości, ale to dopiero jak dorosną. E, no właśnie dorosłe i młode. E, więc tak, e, ta kolonia będzie no u mnie na pewno, na pewno dość długo. Będę starał się ją no mocno rozwinąć. To będzie no właśnie jedno z lepszych źródeł pokarmu. Możecie tutaj zobaczyć te już wysuszone, fajne e, mu-, e, pieczarki. Podobno bardzo lubią i to jest prawda. One wpro-, wprost jedzą ich dużo. Też należy no nie przesadzić trochę z, no, przy tak małej ilo-, kolonii z dużym, z dużą ilością jedzenia, bo mogą po prostu no, to jedzenie no, zgnić, co mi się na szczęście nie zdarzyło. Ale po prostu no, staram się wyprzedzać różne no, e, złe przypadki. No, ogólnie no, hodowla jest dość prosta, bardzo polecam. To jest właśnie karaczan turecki. E, hoduje się no, jak na razie dość łatwo. Zobaczymy, co będzie w przyszłości, więc tak, póki co polecam, bo bardzo gorąco. E, no to co, widzimy się w następnym odcinku.